Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w sobotę. Jest tak piękna pogoda, w końcu jest piękny, słoneczny dzień, więc nie mogliśmy sobie odpuścić tej przyjemności i ponownie przyjechaliśmy do Kampinosu. I muszę przyznać, że w przeciągu tych 2 czy 3 tygodni, bo już nie pamiętam, chyba 2 tygodnie temu byliśmy, chodź zostaw, to naprawdę różnica jest olbrzymia. Widać, że już mamy tą jesień, że ona się zbliża wielkimi krokami. Chodź, pancake. I naprawdę powiem Wam, że jest bardzo przyjemnie. Dlatego też przy okazji postanowiliśmy, że wykorzystamy ten dzień na to, żeby nagrać już takie fragmenty do jesiennego intro. Wiecie, grzyby, mech, liście, igły. Naprawdę powiem Wam, że podoba mi się tworzenie takich nowych rzeczy. Myślę o tym, żeby jak najbardziej urozmaicony był ten kanał, więc myślę, że taka zmiana intra zgodnie z porą roku też ma jakieś znaczenie. Teraz w lecie, jak zauważyliście, było takie bardziej graficzne, ale chyba jednak bardziej do mnie przemawia taki, wiecie, plener, taka natura prawdziwa. I myślę, że to też bardzo fajnie tak naprawdę wygląda. Przyszło w ogóle moje zamówienie z Chin, z tymi ściereczkami. Czekałam na nie 2 miesiące praktycznie, ponieważ zamawiałam je w lipcu. No mamy już połowę września tak naprawdę, więc troszeczkę się naczekałam. Ale najważniejsze, że przyszło. My teraz idziemy sobie na spacer, potem będziemy grillować i jeszcze się do Was odezwę. W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli będziecie w Warszawie, będziecie w okolicach Warszawy, odwiedźcie Kampinos. Spójrzcie, tam dopiero mieliśmy po prostu pola, wrzosowiska, znaczy pola pełne wrzosowisk. Teraz jesteśmy w sumie, nie wiem co to jest, szczerze powiedziawszy, ale jest to tak pięknie żółte, jest tak pozytywne. Naprawdę taki spacer może bardzo fajnie nastroić, zrobić nam dzień i bardzo, bardzo poprawić humor. Więc jeżeli będziecie w Warszawie, w okolicach, koniecznie odwiedźcie Kampinos. Jeżeli uda Wam się trafić na jakąś fajną, słoneczną pogodę, chociaż na krótki spacerek, bo naprawdę warto. Ja jak zwykle nie mogę się powstrzymać, będąc tutaj, żeby Wam nie pokazać otoczenia, bo po prostu jest cudownie. Teraz jesteśmy w ogóle jak w innym miejscu niż byliśmy ostatnio. Byliśmy przed chwilą pod wydmami, a raczej na wydmie. Teraz jesteśmy pod wydmami. I jest też specjalnie przygotowany taki mostek, żeby nie chodzić, żeby nie rozdeptywać, ponieważ tam jest też nasadzona roślinność. I spójrzcie, byliśmy tam, było tak sucho już, taki był suchy piach, inna roślinność. Tutaj jest od razu czuć wilgoć, jest taka intensywna zieleń, jest po prostu przecudownie.
Korzystając z tego, że zrobiliśmy naprawdę porządny spacer, bo już zrobiliśmy prawie 11 tysięcy kroków, no to też zaplanowaliśmy sobie, że połączymy to z grillem. Co prawda jest piękna pogoda, więc jest bardzo dużo osób na takiej polance ale udało nam się znaleźć miejsce, także ten dym, który widzicie, to jest właśnie Maciek, który rozpala <laughs> tego grilla, zaraz wam to pokażę. Okazuje się, że niestety węgiel troszeczkę zawilgotniały, więc będzie się dymiło, ale kiełbaska jest, kiełbaska będzie, będzie smacznie i sobie odpoczniemy. Pancake też korzysta z tego, że może trochę posiedzi, bo już się zmęczył. Dla niego to już jest dość duża trasa. Jeszcze spotkaliśmy jednego kawaliera, więc też się korzysta z tego i się bawi. Także my sobie teraz będziemy chillować, potem wrócę do domu, pokażę wam te ściereczki, które zamówiłam, bo może będziecie chcieli, to tak 2 lata wcześniej warto zamówić. Hej, hej, witajcie w kolejnym dniu. Niestety wczoraj, słuchajcie, nie udało nam się już, znaczy mi się już nic nie udało zrobić w sumie konstruktywnego po powrocie, ponieważ wróciliśmy już praktycznie o 18:00. Na zdrowie. <laughs> Grill był naprawdę bardzo fajny. Przyznam szczerze, że brakowało mi czegoś takiego, takiego luźnego wyjścia gdzieś po prostu, połączonego, po prostu połączenie spaceru, długiego spaceru, bo zrobiliśmy wczoraj ponad 10,5 kilometra, co dla tego malucha było dużym wyzwaniem, pomimo tego, że mieliśmy też przerwę, aczkolwiek no, przerwa też była tą końcówką drogi. I naprawdę dzisiaj, tak naprawdę wczoraj jak wróciliśmy, padł, na siłę go jeszcze wyciągnęłam tam późnym wieczorem na dwór. No i dzisiaj od samego rana był na spacerku, w ogóle spał ze mną do 9:00. I jeszcze potem leżeliśmy sobie w łóżku, ja tam coś grzebałam w internecie, sprawdzałam jakieś wiadomości. No i on sobie po prostu cały czas ze mną spał. Wtulił się w kołdrę i po prostu spał na tej kołdrze, co też jest rzadkością, bo mój pies raczej nie śpi z nami na łóżku. Wchodzi sobie czasami, znaczy wchodzi, piszczy, żeby go włożyć. No i właśnie wczoraj, znaczy dzisiaj rano już w sumie chciał sobie na łóżko wejść, więc go wziąłem i sobie spaliśmy najpierw ze 2 godziny, bo Maciek wstał, no tak, bo Maciek wstał o 7, więc spaliśmy do 9. No i tak jak mówię, potem leżeliśmy. W ogóle zauważyłam, słuchajcie, że on jest taki bardzo terytorialny, stara się być takim dominatorem, ponieważ jak jest Maciek w łóżku, on w nim nie będzie leżał. W momencie, kiedy Maciek z tego łóżka schodzi, pies od razu chce wejść. I zresztą też jak Maciek przychodzi, no to pies z automatu schodzi z łóżka, więc to jest takie... Chyba nie chcę go współdzielić z nim. Teraz Maciek wyjeżdża na tydzień i generalnie ja będę też musiała chodzić do pracy, ponieważ tak się zbiegło w czasie, że wyjazd Maćka tygodniowy łączy się z Z urlopem mojej asystentki i niestety ja muszę być cały czas ten tydzień w biurze, więc dla psa to będzie też no niezła szkoła życia, ponieważ to będzie pierwszy raz, gdzie będzie musiał spędzić 8, w sumie nawet ponad 8 godzin sam w domu. Do tej pory oczywiście zostaje sam i nie ma to dla niego dużego problemu, ponieważ sobie po prostu idzie spać, zostawia mu jakąś kostkę, coś do gryzienia, ale on sobie zazwyczaj śpi. Tak też jest zresztą nauczony, że te poranne godziny to jest czas, kiedy my pracujemy, kiedy nam się nie przeszkadza. No a dopiero potem on sobie gdzieś tam zaczyna dokazywać, chce się bawić i tak dalej. No ale no nie on pierwszy, nie ostatni będzie musiał zostać te 8 godzin, no ale tak jak mówię, dla niego najwięcej do tej pory to było niecałe 6. No ale no trudno, no nie ma innego wyjścia, będzie musiał wytrzymać tak jak tysiące innych, miliony psów. Wynagrodzę mu to potem z nawiązką, także nie muszę się tym przejmować. No i podejrzewam właśnie, że będzie pewnie chciał ze mną spać cały czas. Ale generalnie chciałam wam pokazać zamówienie, które do mnie przyszło. To są te nieszczęsne ściereczki, na które czekam 1,5 miesiąca, więc chciałam wam je pokazać. I też zaraz mam taki pomysł, ponieważ już jest 13:20, że zrobimy sobie dzisiaj, słuchajcie, racuchy. Tak mnie coś naszło. Co prawda nie mam składników ze swojego takiego standardowego, najlepszego, zawsze sprawdzonego przepisu, który raz mi nie wyszedł, ponieważ pomyliłam proporcje i słuchajcie, zamiast 30 gramów dam 300. No, było ciężko, nie daliśmy rady zjeść tego dużo. Bardzo szybko się poddaliśmy i potem właśnie wtedy sobie uzmysłowiłam, że trochę mi się te proporcje pomerdały. No ale od tamtej pory, kiedy już daję prawidłowe proporcje, no to faktycznie jest przepyszne. Ale nie mam świeżych drożdży, dlatego zrobimy dzisiaj sobie racuchy na sypkich drożdżach. Też bardzo szybki przepis, po prostu wszystko mieszamy, odstawiamy, czekamy i smażymy. Także zrobimy sobie dzisiaj takie racuszki. Jak widzicie, zresztą ja mam dzisiaj taki bardzo strój domowy. Makijaż naprawdę mam dzisiaj lekki i zmieniłam sobie. Mam na twarzy ten podkład Catrice, bodajże True Skin, on się tak nazywa. No i przypudrowałam sobie twarz bronzerem, tym z Art Deco. I żeby była taka bardziej rozświetlona, pozytywna i promienna. No i dresiki, słuchajcie, muszą być. Dresiki to podstawa. Najwygodniejszy strój po domu. No i w ogóle mam też do Was prośbę. Trochę osób ogląda te moje vlogi, co mnie zresztą bardzo cieszy i zachęcam Was do tego, żeby było Was coraz więcej. Więc jeżeli ktoś z Was ma jakiś fajny sklep z biżuterią, ale nie Apart, nie jakiś Yes czy tego typu, takie znane marki, znaczy no, znane sklepy, to polećcie mi proszę jakiś fajny sklep z taką biżuterią, jak mam na przykład tutaj Sawicki, tak? Tą łapkę, bo ją bardzo lubię. Poszukuję właśnie jakiegoś fajnego jeszcze jednego naszyjnika. Ten zdejmuję na noc, ponieważ boję się, żeby mi oczka nie powypadały. I właśnie chciałam coś takiego, co mogłabym nosić, wiecie, jakąś taką typową zawieszkę, żeby po prostu była i żebym nie musiała jej ściągać. Także jeżeli macie jakiś taki fajny, sprawdzony sklep z biżuterią, to piszcie mi proszę w komentarzach. Ja już Wam pokazuję te ściereczki. Tak wygląda ten komplecik. To są ścierki, słuchajcie, mniej więcej na zasadzie Wiledy, że też namaczacie, przecieracie i efekt ma być po prostu zachwycający. Zresztą sobie zaraz sprawdzimy, tylko nie bardzo wiem na czym, bo wolałabym najpierw to przetestować. Kłaczki moje. Żeby nie zniszczyć sobie czegoś. Na przykład nie porysować okien. No bo wiecie, magiczne gąbki też są bardzo delikatne, a efekt końcowy jest taki, że one po prostu bardzo łatwo potrafią podrapać wszystko. Ściereczek jest raz... Właśnie pytanie, czy one są takie duże? Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. 5 sztuk ściereczek w różnych kolorach. Są bardzo miękkie. Nie śmierdzą jakoś specjalnie. Ja za nie dałam 38 zł. Więc zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Muszę znaleźć coś, czego mi nie będzie szkoda. Czekajcie, zmoczę szklankę i zobaczymy. Moczyłam sobie, słuchajcie, miarkę. Oj, bo mi się trzęsie ten. Taką na wodę. Ona jest z Ikei, w ogóle bardzo fajna. Nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez niej. I teraz przetrę i zobaczymy, czy faktycznie tak ładnie wypoleruje i wchłonie tą wodę, jak było na filmach. Oczywiście powinnam je najpierw uprać, no bo to jest oczywiste. No ale już zaraz po prostu umyję tą miarkę jeszcze raz. Tylko sprawdźmy, czy faktycznie tak ładnie wypoleruje bez smug. Wiecie co? W sumie tak jak sobie teraz jeszcze docieram to, co już wcześniej nie było jakoś tak bardzo wypolerowane, to faktycznie, słuchajcie, jest bardzo ładnie. Widzicie, jak się błyszczy? Te wszystkie jakieś poprzednie smugi też ładnie schodzą. No może to być naprawdę, mogą być fajne ścierki. Nie widzę, żeby było szkło w jakikolwiek sposób porysowane. Spójrzcie, jak dokładnie. Bez smug, naprawdę żadnych zacieków. Bez żadnych kłaczków. Fajnie. No powiem wam, że może to być naprawdę coś fajnego. Także, no, potestuję. No boję się, kurczę, boję się dawać na sprzęty, no bo jednak sprzęty kosztują trochę. Ale najpierw popatrzę na jakichś innych rzeczach. Może na kawałku płyty? Pomyślę. I też Wam napiszę w komentarzach pod tym vlogiem. Znaczy w komentarzach, tak? W informacji pod vlogiem w opisie.
To, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to wczoraj zrobiłam sobie zamówienie w Zielonym Parapecie i też planuję dla Was nagrać nowy odcinek. W sumie będą dwa, jak przyjdą tam te roślinki. Pierwszy odcinek będzie dotyczył monstery, tylko nie tej Monkey Leaf, tylko tej tradycyjnej. Oraz z roślichy albo z roślicy, nie pamiętam jak się tam prawidłowo wymawia, jak prawidłowo brzmi ta nazwa. Także ponieważ cudownie mi rosną i chcę Wam koniecznie sprzedać te informacje, jak o nie dbać, żeby naprawdę pięknie się rozrastały, bo no, efekt jest naprawdę fenomenalny. Swoją drogą muszę dzisiaj jeszcze kwiatki podać. To jest istotna rzecz. No to była jedna rzecz i w ogóle muszę dzisiaj je nawieść. To już będzie większa szkoła jazdy i storczyki przelać. No to dzisiaj mi się szykuje trochę pracy, ale abstrahując już od tego, właśnie chciałam Wam nagrać też taki film z nowymi, fajnymi roślinkami, które sobie zamówiłam, bo zamówiłam bardzo dużo. Głównie są to niestety sukulenty, znaczy niestety, no po prostu głównie są to sukulenty. Tam też jest taki, jakby to nakierować palcem, o tu, w tym miejscu macie też takiego jednego sukulenta z tymi takimi kolcami jak gdyby. Także i też bardzo fajnie się prezentuje, więc one są dosyć wdzięczne, tak samo jak starzec i jakieś inne rośliny też naprawdę fajnie, fajnie sobie rosną. Dobrze, moi drodzy, nie ma co przedłużać, bo już nadaję tutaj 10 minut. To na pewno będzie taki dwudniowy vlog, także ja go dzisiaj skończę, jutro się pojawi na kanale. W ogóle mam bardzo dużo pomysłów na nowe filmy dla Was. Cały czas jakieś nowe rzeczy do mnie przychodzą, o których chcę Wam powiedzieć. Raz, że muszę nagrać Look Fantastic i to ten film ukaże się najprawdopodobniej już w piątek. Nie muszę, ale chcę też nagrać film troszeczkę o tych nowych trendach, tak jak w zeszłym roku, ponieważ no, troszeczkę nam się wszystko zmienia, jest dość nieoczywiste, ta moda staje się dość nieoczywista, dość taka inna. No i mam generalnie bardzo dużo pomysłów w głowie, muszę je tylko nagrać. Chciałam też kontynuować serię z tymi nowościami, bo też wiem, że Was zainteresowała. No, ja mówię, no ja sama bardzo lubię posłuchać jakichś nowości, ulubieńców i potem ewentualnie poczytać jeszcze samemu, doczytać, poczytać opinie i ewentualnie sobie zakupić, ale mieć chociaż tą podstawę, tak, żeby wiedzieć, co bym chciała. Także ja już generalnie zbieram się do roboty, bierzemy się za robienie racuchów, bo one jeszcze będą musiały troszeczkę odstać, żeby wyrosnąć. Jak to ciasto drożdżowe, także pokażę Wam proporcje, jakie ja używam. No i potem się jeszcze do Was odezwę. Jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj mojego nadwornego grafika. Właśnie tworzy się, moi drodzy, intro.
Jesienne. Dobra, moi mili, ja jak widzicie już mam praktycznie wszystko naszykowane. Jest miska, duża, waga. To mi się przyda do odmierzenia mąki, bo tutaj też już mam mąkę naszykowaną. Drożdże, ja tak Wam mówiłam, będę korzystać z suchych drożdży. Cukier, jeżeli chodzi o cukier, to ja zawsze daję drobny, ponieważ łatwiej się rozpuszcza, lepiej pracuje. Jajeczko, mleko, akurat będzie bez laktozy. No i znalazłam w lodówce jedno jabłko, co też jest fajne, to sobie dodam do części racuchów. I teraz tak, moi drodzy, przepis jest tak naprawdę bardzo prosty, ponieważ to jest, nie wiem, czy Wam wspomniałam, że to jest przepis w kwestii smaku. Nie z kwestii smaku, z moich wypieków, przepraszam. I generalnie tak, 450 gramów mąki, 30 gram świeżych drożdży lub tak jak w moim przypadku 15 gramów suszonych, szczypta soli, cukier, mleko i jajko. Także bierzmy się od razu do roboty. Ja sobie muszę jeszcze wziąć naczynie do przesiewania. Pamiętajcie, że mąka zawsze powinna być przesiana. I odmierzamy 450 gramów mąki pszennej. Pamiętajcie, że niestety w cukiernictwie, w takich rzeczach, które musimy upiec, precyzja to podstawa. To zawsze Agata się ze mnie śmieje, że ja mam milion miarek. No ale po prostu no tutaj jeżeli damy gdzieś za dużo mąki, za dużo cukru, za dużo jajka, soli, no to to po prostu będzie niedobre. To nie jest kuchnia, że możemy sobie w sensie gotowanie, że można sobie nie wiadomo jak eksperymentować. I przesiewam. I rozsypuję przy okazji też. Oki. Także mąkę, jak widzicie, mamy już przesianą, całkiem sporo jest tej mąki. I teraz kolejną rzeczą, słuchajcie, którą robimy, to jest nic innego jak dodanie odrobinki soli. Ja tutaj mam sól. Odrobinkę na końcówkę, jak widzicie, o, tycie, tycie, na końcówkę. Pancake widzę już teraz sobie jeszcze kość znalazł, więc będzie się tłukł. Na końcówkę łyżki. Dodamy teraz cukier. I tutaj już cukru miała być od 1 do 2 łyżek. I ja, słuchajcie, dam 2 łyżki, ponieważ według mnie słodkie racuchy muszą być. Po prostu racuchy muszą być słodkie. Także ja daję 2 łyżki cukru.
O! Niunia, nie tłucz się. I dajemy teraz, słuchajcie, sodę. Nie sodę, drożdże. Drożdży miało być 15 gram. Ja spróbuję zużyć najpierw te, które mam takie potwierane już, bo jak wiecie, ja miałam taki etap w trakcie pandemii, że dużo piekłam pieczywa, ponieważ nie kupowaliśmy takiego pieczywa w sklepach. Jest 15. Pamiętajcie, że drożdże muszą mieć cukier, ponieważ one się nim żywią. Więc jeżeli dacie mało cukru, no to te drożdże nie będą odpowiednio pracować. Ja sobie teraz to zamieszam. Gdybyście używali świeżych drożdży, pamiętajcie, że konieczne jest zrobienie zaczynu, rozczynu, różnie się to nazywa. Ale że używamy suchych, no to nie musimy się tym przejmować. Dodajemy teraz letnie mleko, półtorej szklanki letniego mleka. I kochani, jedno jajko. I tak naprawdę z takich rzeczy mamy już wszystko. Teraz ważne jest to, żeby dokładnie wymieszać i ciasto tak naprawdę nie może być ani za gęste, ani za rzadkie. No i analogicznie, jeżeli ciasto będzie, słuchajcie, za gęste, to musimy dodać mleka. Jeżeli ciasto będzie za rzadkie, to musimy dodać mąki. Musimy ocenić, ono musi być takie gęstawe, ale musi pracować. I chcieć z nami pracować. Ja już mi się wydaje, że moje jest za gęste. Słuchajcie, ja już tak naprawdę swoje ciasto mam takiej konsystencji, jakiej bym chciała, ponieważ jest to ciasto elastyczne, bo jak widzicie, pracuje, ciągnie się, odchodzi od łyżki, ładnie się rwie. Powiedzmy, że prawie odchodzi od łyżki. Nie, generalnie naprawdę odchodzi od łyżki, jest elastyczne, jak to po prostu ciasto drożdżowe. Ono jest takie, o, widzicie, pracuje ładnie, nie leje mi się mocno, ale naprawdę jest takie, konsystencja jest fajna. Ja dodałam jeszcze trochę mleka, ponieważ wyszło mi ciut za gęste, no ale też nie, ciężko mi powiedzieć ile, no musicie sami ocenić tak, żeby ta konsystencja była taka, no taka właśnie, taka pracującego ciasta, które widzicie się ciągnie, ładnie odchodzi od brzegów, nie jest jakąś taką gęstą, zbitą bryłą. Pamiętajcie, że też, o widzicie jak ładnie odchodzi od łyżki? Pamiętajcie, że to też nie jest ciasto na drożdżówki, z którego musicie coś ulepić, tylko będziecie potem je wylewać na Nakładać w sumie bardziej niż wylewać na olej, więc no to musi być też ciągnące, ale spójrzcie, jak ładnie mi odchodzi od łyżki. Nie przykleja się, nie jest jakimś takim glutem, także bardzo się cieszę. No i tak naprawdę, moi drodzy, zostaje mi tylko jeszcze wkrojenie jabłka, które jakimś cudem mi się udało znaleźć w lodówce. No i ono już niech sobie to pomalutku wyrasta. O, ja sobie teraz zaraz je nakryję też ściereczką. Szybko umyję jabłko, obiorę i wkroję sobie kawałki tutaj takie drobniutkie, żeby było jeszcze soczystsze, jeszcze smaczniejsze. No a potem się już do Was odezwę, jak to ciasto wyrośnie i będziemy sobie smażyć racuchy. Spójrzcie, już Wam tak pokażę, ponieważ już minęła prawie godzina. Pięknie ciasto podwoiło swoją objętość i ja sobie teraz właśnie obrałam i skroiłam bardzo drobno, spójrzcie, jaka drobna kosteczka, jabłuszko. I teraz to wszystko wymieszam, patelnia już gotowa. Nastawiam, niech się już grzeje, zaraz dodam oleju. Nastawiłam też sobie tam wodę, a w ogóle to już storczyk mi się w nawozie moczy. Nie wiem, jaką wy macie metodę, ale ja lubię tą metodę z moczeniem storczyka. Po prostu przelewam ją sobie, stoi w tej wodzie, trochę ją wchłania. Metoda jest, słuchajcie, taka, że do wody bierzecie sobie jakiś kubek, ja biorę taki o, nalewacie wrzątku i dzięki temu, słuchajcie, i tutaj wkładacie łyżkę, którą będziecie nakładać ciasto na patelnię. Od tego wrzątku ono ładnie będzie odchodzić, także znaczy dzięki niemu będzie ładnie odchodzić. Ja się biorę za nakładanie i smażenie racuszków.
Robiąc taką kropelkę, słuchajcie, ja sobie testuję, czy olej jest już wystarczająco gorący. Myślę, że tak i można spokojnie sobie już to wyjąć i nakładać porcję ciasta. Widzicie, jak mam gorącą łyżkę, to nawet mi nie bardzo jest potrzebna ta mniejsza w tym momencie. I po 2-3 minuty z każdej strony. Przekładam na ręcznik papierowy, wiecie, żeby trochę ten tłuszcz się jednak odsączył. Wyszły naprawdę dobre. Mało cukru. Jak dla mnie zdecydowanie powinno być więcej cukru, ale są całkiem smaczne, także Wam polecam, jeżeli chcecie sobie zrobić. Aczkolwiek dajcie trochę więcej cukru, bo są takie, są dobre. Z jabłkiem są dobre. Myślę, że bez jabłka by były słabe w tym przypadku. Zbyt małą ilością cukru, ale jak dacie odrobinkę więcej cukru, to będą naprawdę przepyszne. Uwielbiam racuchy. No i naprawdę są, słuchajcie, smaczne. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że zaczęłam wczoraj oglądać serial, który nazywa się Valeria. Poleciła mi go moja kosmetyczka. Jest to coś, jeżeli oglądaliście Sex Life, to jest mniej więcej coś w tym stylu właśnie o problemach grupki dziewczyn. Jest to film hiszpański. Akcja ma miejsce w Madrycie. Naprawdę bardzo fajny. Przyjemnie się oglądało. Wczoraj obejrzałam już 3 odcinki. Także wiem, że on jest dosyć popularny i dosyć lubiany. Także jeżeli macie jakąś wolną chwilkę, to też Was zachęcam. Spójrzcie, jakie pampuchy. Olbrzymiaste. To zachęcam Was do tego, żebyście sobie obejrzeli. Beznadziejny kadr ustawiłam. No ale wybaczcie, proszę. Już chciałabym zrobić te racuchy. A myślę, że sami z własnego doświadczenia wiecie, że jak się robi 50 rzeczy naraz, to tak właśnie to wychodzi. W każdym razie bardzo Wam polecam tą Walerię. W ogóle jakiś taki strasznie czerwień jest dużo ustawiona. A coś Maciek wczoraj kombinował, jak byliśmy w lesie, więc nie przestawił, dlatego taki dziwny obraz mam. Odrobinkę jeszcze oleju i to już jest tak naprawdę ostatnia moja porcja tych racuchów.
Może spójrzcie, że została taka reszteczka. O. Ale myślę, że fajne, tylko mówię, no odrobinę więcej cukru i myślę, że bardzo Wam przypadną do gustu. Słuchajcie, ja się już będę z Wami żegnać tym słodkim akcentem racuchowym. Myślę, że odezwę się do Was może jeszcze w przyszłym tygodniu, jak już przyjdą moje roślinki. Pamiętajcie, żeby mi dawać znać z jakimiś firmami, sklepami, z których Wy korzystacie i zamawiacie sobie rzeczy. Bardzo chętnie bym sobie skorzystała i coś nowego, jakąś nową biżuterię kupiła, także piszcie proszę w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku.